Witam na kanale Retrownia w kolejnym odcinku serii, w której omawiamy sobie wszystkie oficjalne akcesoria do Gameboyów. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie tak zwany Game Link Cable, czyli numerek D M G zero cztery, tutaj gdzieś tam widzicie w tym momencie. Myślę, że jest to chyba każdemu posiadaczowi Game Boya akcesorium doskonale znane, zwłaszcza jeżeli jesteście fanami Pokemonów. Opowiem co nieco o tym kabelku i zrobimy sobie na koniec małe podsumowanko. Zapraszam.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się bardzo istotnym akcesorium w świecie Gameboyów. I myślę, że zwłaszcza gracze Pokemonowi powinni znać je doskonale, ale nie tylko. Czym jest Game Link Cable? Jest on specjalnie dedykowanym kablem, dzięki któremu możemy połączyć dwie konsolki w celu wspólnego grania lub innych interakcji, jak na przykład wymiana Pokemonów lub pojedynkowanie się. Lista gier na klasycznego Game Boya, które obsługują te rozwiązanie, nie jest długa, ale sam kabelek rozpoczął w pewien sposób historię łączenia dwóch konsol przenośnych w celu wspólnej zabawy, który w kolejnych latach będzie się tylko rozwijał. Łącznie powstały aż cztery generacje do różnych konsol i na pewno wszystkie je tutaj omówimy w swoim czasie. Przy konkretnie modelu D M G zero cztery warto wspomnieć, że powstała jeszcze wersja D M G zero cztery A, która miała dodatkowo ekranowany kabel, aby maksymalnie wyeliminować zakłócenia z zewnątrz. Niestety nie znalazłem informacji, czy takie ekranowane kable można było dostać poza Japonią. Sama technologia posiadała jednak moim zdaniem spory minus i może nie dokładnie ten kabel, ale każdy kolejny, ponieważ przy każdej kolejnej generacji zmieniała się wtyczka i gniazdo w konsoli, przez co aby pograć sobie pomiędzy generacjami trzeba było bawić się w różnego rodzaju przejściówki. Sam Link Cable można było dostać w kilku zestawach gameboyowych, na przykład z Tetrisem, lub kupić osobno. Sama technologia była na tyle nieskomplikowana, że na rynku pojawiły się dziesiątki tańszych zamienników różnej maści i możliwe, że wiele z Was nadal takie kabelki ma gdzieś w kolekcjach. Na koniec warto dodać, że istniała możliwość połączenia nawet czterech konsol, ale potrzebny był dodatkowy adapter i trzy cable linki, ale o tym opowiem więcej za kilka odcinków.
No i tak podsumowując, moim zdaniem jest to bardzo ważne akcesorium w całej historii konsol przenośnych. Zapoczątkowało to w jakiś sposób granie multiplayer na konsolkach przenośnych, a także dało dodatkowe jakieś tam narzędzie twórcom gier, żeby mogli sobie pokombinować, bo jak wiadomo, w tamtych czasach jeszcze się chciało kombinować z różnymi akcesoriami i takimi tego typu rzeczami. Także myślę, że to jest ważny moment w, w historii konsol przenośnych, ale oczywiście dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie i czy graliście sobie w taki y, multiplayerowy sposób, na przykład właśnie w F jeden Race, czy tam y, wymienialiście się Pokemonami. A teraz tak na koniec tylko chciałem was poprosić, jeśli podoba wam się to, co robię, y, to zostawcie po sobie jakiś ślad, jakąś łapkę w górę albo komentarz, pomoże mi to zwiększyć trochę zasięgi, żeby większa liczba osób mogła sobie obejrzeć tego typu filmy. A teraz już dziękuję za obejrzenie tego filmu i widzimy się w kolejnych. Cześć!